Tylko w pełni nawilżona skóra może być piękna. Krem to nie wszystko. Działa głównie na powierzchnię. Capivit Hydrocontrol nawilża skórę tam, gdzie nie dociera krem. W pełni nawilżona skóra. Po raz pierwszy. Taką siebie lubię. Capivit. Wewnętrzne źródło piękna.
Masz zmywarkę, ale wciąż jesteś więźniem ręcznego mycia najbardziej zabrudzonych naczyń? Uwolnij się dzięki nowym tabletkom Calgonit Powerball pięć w jednym. Czteroskładnikową formułę tabletek Calgonit wzmocniliśmy, dodając piątą funkcję Power Boost. Z funkcją Power Boost tabletki osiągają o trzydzieści procent lepsze rezultaty czyszczenia najtrudniejszych zabrudzeń. Ciesz się wolnością i blaskiem dzięki sile nowych tabletek Calgonit Powerball pięć w jednym. Calgonit. Uwolnij się od zmywania.
Przyjemność jazdy, kiedy zechcesz. A komfort przestrzeni? Ile tylko zechcesz. Bo Skoda Roomster to samochód, który dzięki inteligentnemu połączeniu przyjemności jazdy i przestronnego, adaptowalnego wnętrza pokochają i kierowcy, i pasażerowie. Skoda Roomster. Znajdź przestrzeń dla siebie.
Nie pozwól, by zmęczenie odebrało Ci przyjemności wakacji. Lepiej od dziś bierz Vitaral Premium z chroniącą oczy luteiną i poprawiającym koncentrację ginkgo biloba. Vitaral Premium, witaminy i mikroelementy, by zawsze czuć się jak zaraz po urlopie.
Well, she always knows her place. She's got style, she's got grace, she's a winner. She's a lady. Whoa, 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 she's a lady. Talking about my little lady.
Lacoste Inspiration. Nowy zapach dla kobiet.
Nowość. Guma do żucia Mentos Ice. Skuteczne odświeżanie na okrągło.
Przedstawione sytuacje nie zdarzyły się naprawdę. Nie próbuj ich naśladować.
Okej, to, to tym razem ja jestem Sprite, a ty pragnienie. Okej.
Pragnienie nie ma szans. Cztery nowe puszki Sprite'a. Zobacz, jak się pokonuje pragnienie.
Prima Guaranesa. Nowa kawa z dodatkiem guarany. Każdego pobudzi do życia, by mógł się cieszyć jego pełnym smakiem.
Prima Guaranesa.
Efekt gwarantowany.
Rodzinna, komfortowa Astra Classic dwa już od dziewiętnastu tysięcy pięciuset złotych. To wbrew logice.
Dziś na Wspólnej.
Przytulił mnie i wtedy wszedł Roman. Zobaczył nas i wybiegł, jakby go coś ugryzło. Nawet nie zdążyłam mu nic powiedzieć. Wyobraził sobie nie wiadomo co. No jak on mógł w ogóle o mnie coś takiego pomyśleć? Danusia, nic się nie stało, wierzysz mi?
Nowe odcinki na Wspólnej. Dziś o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Na wspólne chwile przy stole zaprasza producent wyśmienitych sosów Winiary.
Frania Maj, niania.
Po wakacjach wraca dziewczyna z charakterkiem.
Franiu.
Aha. Nie miała dokąd udać się.
A, przebiegły potwór.
Z dziećmi wszystko w porządku?
Jasne. Są jak aniołki. Bardzo pan jest mądry, panie Skarż. Wcale się nie podlizuje.
Gwiazdą odcinka będzie Edyta Górniak.
To zacznijmy życie od nowa.
O, pani ma szansę zaraz je skończyć.
Niania. Nowa seria. Od soboty o dwudziestej pięć w T V N.